Partnerami portalu motorecords kropka p l są Pensjonat Górski Potok oferuje noclegi na czas wyścigu górskiego w Siennej. Hotel Spichrz oferuje noclegi na czas rajdu gdańskiego Baltic Cup. Górny Sport. Producent klatek bezpieczeństwa, rozpórek, mocowań foteli i innych. Ireko Motorsport. Producent klatek bezpieczeństwa. Kwadrat. Z pasji do motorsportu.
Szymon, jesteśmy przed pierwszym wyścigiem w sezonie dwa tysiące piętnastym, Górskie Samochodowe Mistrzostwa Polski. Zaczynamy w Załużu. Powiedz, jak się przygotowywałeś do sezonu pod kątem kondycji swojej, kondycji samochodu, jakie zmiany w aucie?
Może zacznę, zacznę od samochodu. Doczekał się, doczekał się samochód zmian, zima nie, nie została przespana. Jest nowy silnik, trochę mocniejszy od poprzedniego, od tego, co był w tamtym sezonie. Troszkę również zmodyfikowaliśmy skrzynię biegów. Skrzynia doczekała się szpery, w końcu takie jak trzeba. A poza tym wizualnie nic się nie zmieniło. Jeżeli chodzi o, o moją osobę, to w zimie pojeździliśmy trochę z kolegą Karolem po śniegu. No tak myślę, że około dwóch tysięcy kilometrów bokami żeśmy zrobili. Mam nadzieję, że to zaowocuje w tym sezonie i będę się dość szybko poruszał po trasach wyścigów górskich.
A powiedz, w zimie jeździłeś Hondą, w którą będziesz startował, czy miałeś samochód przeznaczony jakby do zimowych treningów?
Hondy trochę szkoda, ona się nie nadaje do jeżdżenia po, po śniegu i po, po, po takich drogach, jak jeździliśmy. Miałem takie, taką zabawkę na zimę, Renault Megane. Fajnie, fajnie się prowadziło.
No to jeszcze powiedz tak średnio na jedną noc ile razy musieliście wyciągać auta?
Nie no, nie przesadzaj, tu zalatywało profes-, profesjonalizmem. Nie musieliśmy, nie no pan, ja wiem, z dwa razy w nocy. <laughs>
Motorecords kropka p l oferuje zawodnikom nagrania wideo. W celu złożenia zamówienia prosimy o kontakt e-mail. W tytule maila prosimy podać nazwę zawodów, nazwisko kierowcy i numer startowy.